O, okej. Siemano wam wszystkim i sobie wbijemy na, na tego. Może na Soiso. A więc tak. Na Steama. Chyba. A nie na Steama. Wbijemy sobie na internet. Się tu już jestem. I sobie znajdziemy grę jakąś fajną, która się nazywa tak. Potem to sobie wrzucimy te filmy na YouTube'a, także spoko luz. Sobie przyspieszmy. No fajny jest, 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 serwer jest, bo polecam wam. <clears throat> Bo ten odcinek b, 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 będzie z dwadzieścia sześć minut chyba. Nie wiem. Się to okaże. A więc tu mam nick. Nie tak, tak. Hasło wam nie, nie powiem, bo to nie byłoby logiczne w moim wykonaniu. Pasuje sobie to jakoś wyskalować. O. A więc dobra, Shake Shop. I to jest moje to całe konto, się to wy załaduje. No to jest taki czeski, no czeski, tak, to o czeski serwer. Jak chcecie tu wbić, to macie ta am, am link w opisie. No to am, am linka dam i sobie tam pogramy albo coś tam zrobimy, żeby to było, nie? Jako tako to. <clears throat> Tu mamy to, co w tamtym.
Tylko, że przepraszam, że, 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 że mi tak a kursor m, m, my, myszki trochę dzieło, ale mimo to nie, bo pojadzę, trudno się mówi. To moje całe konto jest w ogóle sto pięć, sto dziewiętnaście, sto dziewięćdziesiąt osiem, sto dwanaście, dziewięćdziesiąt sześć, sto cztery A L, dziewięćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt dziewięć. Tu mamy maksym, max cztery jest to inteligencji. Czekajcie, sobie tu przyspieszę. Yy, ogólne, a nie, bo musimy zakończyć ten filmik. Yy, ale to za chwilę. Tu mamy stajnię. Kupimy sobie smokogryfa, musimy sobie prze, przyspieszyć yy, o czternaście dni. No. To wszystko je, jak, jak ma się o, o tyle grz, grz, grzybków, to a nie, a nie, nie ma strachu. Jak macie te od grzybki się, się dostali za darmo. Jak, jak bije się, się na serwer, to wtedy, no jak się to nazywa? No, jak się to nazywało, no matko jedyna. Yy, jak bije się, się na serwer, to w, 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 wyskakuje od, o taki na środku ko, komunikat i daje ci OK. I on ci do, do, daje grz, grzybki. Za te grzybki możecie so, sobie kupić wszyściutko. Prawie wszyściutko, nie? Mm, inteligencja słaba trochę, ale to niepotrzebne. Potrzebne mi te wielkie są, te epotki te wielkie. Wtedy się lepiej ogarnia takimi. Craft, craft.
No to, ten pasek widzicie ogólnie, no to także to sobie wpiszecie sobie, możecie tam znaleźć. Jak chodzi o pozycję, pozycja trzy, trzy tysiące pięćset osiemnaście. Sobie łykniemy. Ile tam tu doda? A w sumie to, to mi nie potrzebne to punkty życia. Odcinek będzie trwał yy, z, z, z osiem minut. Mamy tu, ile tu mamy? Widzieliście to, to sami. Sami zobaczycie, kim naprawdę jesteście. Tak, a więc jestem ich kituchami. No nie. Nie powiem. Z, zobaczymy sobie, jak to się, się ma w karczmie. W karczmie się, się to normalnie robi. Nowa jaka bo, bądź misja i mamy siedem minut i, i czterdzieści sekund. Szybko. A tutaj możemy so, so, sobie przyspieszać karczmę. Jest duży plus. Dobra, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. Okej.